Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję gule.
Tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Ptasia czaszka z czarnego kryształu. Coś mi mówi, że należy do Yen.
Geralt?
Znalazłem coś, co chyba należy do ciebie. Ta czaszka to jakaś ozdoba? Bo jeśli tak, to mocno ci się zmienił styl.
Nie, to broń.
Nigdy czegoś takiego u ciebie nie widziałem.
Tak jak mówiłeś, zmienił mi się styl.
Dzięki, do zobaczenia.